dwa, cztery, sześć, osiem. osiem skrzyń narzędziowych z narzędziami Parkside Performance. Zapraszam na moją recenzję tych oto narzędzi po pierwszym sezonie na budowie. Oto moje sprzęty z serii Parkside Performance i ostatnie urządzenie, zwykły Parkside zielony. Poukładane one są w taki sposób, w jaki je użytkuję. A zatem tak, najczęściej użytkowana jest ta oto zakrętarka. Jest to model P D S A P A jeden z roku dwa tysiące dwudziestego. Zakrętarka według mnie, jak na moje potrzeby na budowę domu, która jest na tym etapie, sprawuje się idealnie. Już tysiące wkrętów przykręciła i śrub i działa jak należy. Przełączanie newtonometrów, baterie. Aktualnie pracuję na baterii czteroamperowej A trzy. Wszystko chodzi jak trzeba. Jest nowy model, z tego co widziałem, ma krótszą tutaj górę. Nie wiem, czym się różni, nie miałem okazji testowania nowego modelu, ale ten jak dla mnie jest wystarczający. Oczywiście silnik bezszczotkowy. Następnie jest szlifierka Flex z roku dwa tysiące dwudziestego, model P W S A P C trzy. Bardzo fajny sprzęt. Nie wiem jak na tarczach Parkside'a, które były w zestawie aktualnie i zawsze w sumie od początku. Pracuję na tarczach z Boscha. Tnie jak szalona. Do tej szlifierki dokupiłem specjalnie baterię. Była to oryginalnie bateria czteroamperowa B jeden. Została ona przerobiona na O L X-ie przez pana. I jest w tym momencie tutaj pięć amperogodzin. I pracuje ona na ogniwach z Sony. Jest dużo mocniejsza, nie wyłącza się tak często przy dużym obciążeniu. W sumie praktycznie w ogóle się nie wyłącza na tej baterii akurat przy dużym obciążeniu. Jedyny malutki minusik to przy wibracjach wypada kluczyk do odkręcania tarczy, ale ten Parkside ma taki bajer, nie wiem jak inne szlifierki, że można to odkręcić ręcznie bez problemu.
Yy, rączkę można ustawić w trzech pozycjach, w lewej, górnej lub prawej. Działa jak trzeba, zatrzymuje się też przy wolniejszych obrotach. I kolejnym od moim sprzętem, który też był tutaj bardzo często użytkowany, jest to piła tarczowa, która jest już od dawna niedostępna w sklepach sieci Lidl. Jest to piła model P H K S A P A jeden. Piła tarczowa jest z roku, gdzieś tutaj to widziałem, ale nie wiem gdzie już. Silnik bezszczotkowy, a z roku nie powiem którego, ale bateria z roku dwa tysiące siedemnastego. Także i piła, a tutaj piła z takiego też powinna być roku dwa tysiące siedemnasty, tak. Yy, u nas była niedostępna, dlatego trafiła mi się na niemieckim eBayu jako odnowiona, czyli teoretycznie kupiłem nową piłę w zeszłym roku. Yy, małym minusem jest to, że pracuje ona na starych bateriach, starego typu, ale też sobie z tym poradziłem. Również na Olixie dokupiłem sobie taką przejściówkę. Yy, z tych baterii już powiedzmy nie da się korzystać, znaczy ta jest akurat w dobrym stanie, bardzo długo trzyma, ale nie da się ich kupić, także zakładamy sobie taką oto przejściówkę, baterię aktualną i działa. Jedyne co mi się ostatnio uszkodziło, to tutaj osłona tarczy. O, nie, coś się zepsuło, nie miałem czasu jeszcze do tego zajrzeć. I tak, to są trzy sprzęty, które do tej pory tutaj na budowie naprawdę mocno dostały, pracowały w deszczu, leżały w błocie niejednokrotnie i ani razu nie było z nimi żadnej awarii. Zresztą w sumie z żadnym sprzętem nie miałem żadnej awarii. I teraz sprzęty, które mniej użytkowałem, aczkolwiek również często, czyli wkrętarka model P A B S P B dwa z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Mają bardzo długo. Był to mój pierwszy zakup z serii Parkside Performance, oczywiście silnik bezszczotkowy. Aktualnie na baterii dwuamperowej A jeden. Do drobniejszych prac używam jej często w domu. Małym minusikiem jest to, że sprzęgiełko mogłoby trochę dokładniej łapać. Czyli powiedzmy jakiś tam powinno mieć większy zakres, a nie, że nie łapie, nie łapie, aż w końcu złapie i może rękę urwać. No może urwać to nie, ale wykręca.
Yy, ta wkrętarka posiadała taki mały yy, termorezystorek tutaj w rękojeści, przez co przy niskich temperaturach yy, po prostu wkrętarka nie włączała się. Ten rezystorek sobie wylutowałem i nawet przy minus dwudziestu działa jak należy. Dobra, lecąc dalej. Młot udarowy, model P K H A P A jeden z roku dwa tysiące dwudziestego. Młot z regulacją obrotów. Widziałem, że też niedawno wyszedł nowy młot. Yy, nie wiem, czy ma regulację, na pewno nie ma jej w tym miejscu. Aktualnie jest na baterii czteroamperowej A trzy. Też działa jak należy. Nic się z nim nie dzieje. Do, na budowie mi służy bardzo dobrze, do kucia, do wiercenia dziur. Yy, największym wyzwaniem tego młota było wyburzenie ściany dwa i pół na cztery metra i poradził sobie. Trochę baterii zjadł, znaczy trochę, kilka baterii zjadł, ale dał radę. Przewróci się, przewróci się. Dobra. Następnie mamy yy, wiertarkę udarową, wiertarko-wkrętarkę z udarem. To już troszeczkę mniej użytkowany sprzęt, nie miałem jeszcze do tego dla niej takich koniecznych dużych zadań. Jest to model P S, P S B S A P B dwa z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Parę razy mi się tutaj przydała na budowie, a tak kilka razy, kilka razy w domu. Tutaj sprzęgiełko już działa dużo lepiej. Ogólnie też jestem zadowolony z tej wiertarko-wkrętarki. Oczywiście dużo mocniejsza niż to. Jest zresztą widać gabarytowo, że jest od niej dużo większa. No i na koniec zostały dwa mniej użytkowane sprzęty, czyli piła szablasta, model P S S A P C trzy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kupiłem ją na niemieckim Lidlu w zeszłym roku, bo była mi akurat bardzo potrzebna do wycięcia kilku ważnych dziur. U nas nie było jej do kupienia w tym akurat czasie, nie wiem, czy teraz jest, czy nie. Działa. Dużo jej nie użytkowałem, także za bardzo się o niej nie wypowiem. Nic się z nią nie dzieje. Yy, I co? No i mam nadzieję, że tak zostanie.
Ok. Następnie mamy wyżynarkę. Jest to aktualny model P S S P A B dwa. Yy, też na budowie ani razu nie użyłem w sumie. W domu do kilku precyzyjnych zadań została ona użyta. Fajna jest ta opcja zmiany yy, precyzyjności cięcia. I spoko są te obroty w poziomie automatycznym. Chodzi sobie ona na niskich obrotach, a gdy poczuje opór, czyli trafi na przykład na większą deskę, na grubszą deskę, zwiększa obroty, przy czym po prostu się silnik nie zatrzyma. I tyle. W opisie będzie link do testu tej wyżynarki na moim kanale. Także gdyby był ktoś zainteresowany, to zapraszam do obejrzenia. I na koniec, nie mniej, a jednak bardzo ważny sprzęt na budowie, czyli radio z serii Parkside. Też kupione w Lidlu niemieckim. U nas tego radia nie było do tej pory. Nie wiem, czy już jest. Super sprawa. Yy, posiada Bluetooth, posiada D A B plus. Baterie, które można tutaj użyć, są to standardowe baterie, które tutaj były pokazane, plus mniejsze baterie, które są za, które można zakupić do mniejszych sprzętów. Radio posiada A U X-a, posiada U S B, może być, może służyć jako powerbank. Tutaj z przodu również posiada wejście na ładowarkę, wejście U S B i wejście A U X. Yy, co ciekawe, raz o tym radiu zapomniałem. Zostawiłem je wieczorem na budowie, bo mnie deszcz pogonił. Włączone stało na, na deszczu. Przyjechałem na drugi dzień, wymieniłem tylko baterię i grało dalej. I gra dalej, także radio jak najbardziej polecam. Dwa głośniki są wystarczające, naprawdę gra głośno i czysto. I w tym momencie mam tak dwa, cztery, sześć, osiem, Parkside dziewięć, było top dziesięć, także na koniec nie mniej ważny laser Parkside Performance. Na budowie nie użyta ani razu, bo nie było takiej potrzeby nigdy do tej pory. Yy, zapraszam i odsyłam do linku w opisie na temat testu tego lasera. Model P K L L P A jeden działa. Laser fajna sprawa, w domu się przydał nieraz do wyznaczenia linii.
I tyle. Są to moje sprzęty z serii Parkside Performers. Yy, przekonało mnie do nich przede wszystkim to, że mają pięcioletnią gwarancję. Zacząłem od zakupu wkrętarki, później trafiła do mnie szlifierka, zakrętarka i tak się rozpoczęło. Dokupowałem baterię i już było mi szkoda przesiadać się na coś innego. Wszystko działa. Yy, ceny zakupów nie są jakieś wygórowane, także ja osobiście polecam. I tyle w tym temacie. Jeżeli taka forma filmu Wam się podobała, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do oglądania filmów z tej oto budowy bądź z innych testów tych oto sprzętów Parkside'a. Widzimy się następnym razem. Cześć.